Dzisiaj chciałam pokazać wszystkim. Nie, chodź. No nie uciekaj. Chodź tu. Przed chwilą wpierniczała oliwki jak szalona. Kici, kici, kici. Kici, kici, kici. Proszę. Oto mój kot. Właśnie pożarła oliwkę czarną. No pożera. <laughs> Oliwko, a nie tylko, bo oliwko i babko pożeracz. Już wam pokazuję dlaczego. Widzicie tą babkę i te dziury w babce? Tak ją ciumkała i ciumkała, że aż się tam dokopała. Taki wariat z tego kota. Jeszcze kiedyś jajko tak słodko łapką jadła, ale miałam to nagrane też, ale no niestety był twardy rest tableta i nie mam. Już? A to? Tego nie. Proszę się przywitać z internetem, trufla. No to pa. <laughs> To by był magiczny kot. <laughs> To na tyle.